eska Info.
Policjanci doskonalą umiejętności jazdy właśnie na ciężkich motocyklach. W województwie podlaskim garnizon dysponuje ponad trzydziestoma takimi pojazdami. No ważne jest oczywiście, żeby w czasie służby policjanci posiadali takie umiejętności, które im pozwolą bezpiecznie prowadzić te maszyny. No a w razie potrzeby bardzo szybko dotrzeć w te miejsce, gdzie są potrzebni.
Niestety nie mamy ani klimatyzacji, gdy jest bardzo gorąco, gdy deszcz pada, nie chroni nas dach. Mamy dodatkowo trudności, jeżeli chodzi o rozpisywanie wszelkiej dokumentacji. W samochodzie można wygodnie usiąść na motocyklu, no wszystko jest albo na stojąco, albo na pozycji takiej motocyklowej. Szczególnie przy wykonywaniu czynności na miejscach zdarzeń drogowych. Więc jest o wiele ciężej.
Tu przede wszystkim manewry. Ciężki motocykl trudny jest w manewrowaniu przy ciasnych zakrętach, przy jeździe nim, no między innymi po ulicach miasta, podczas przejeżdżania pomiędzy poruszającymi się w ruchu pojazdami. No ale to właśnie te umiejętności przekładają się głównie na bezpieczeństwo samych policjantów.
Oddaję, oddaję akurat ten tor wszystko w warunkach drogowych, bo mamy taki wyłączony odcinek ruchu, który tutaj jak gdyby pozwala nam na jeżdżenie od krawężnika do krawężnika, te przeszkody są ustawione ciasno, także to odzwierciedla to codzienną pracę, taką naszą służbę tutaj ze wszystkimi, ze wszystkimi mankamentami, zagadkami, tajnikami tej, tej naszej służby, gdzie musimy manewrować i jeździć pomiędzy tym wszystkim, często pomiędzy pojazdami.
Większe szanse na to, żeby zatrzymać takiego niesfornego motocyklistę ma oczywiście policjant na motocyklu. No tutaj e, musimy brać pod uwagę takie warunki jak chociażby natężenie ruchu drogowego, e, gdzie no nie zawsze pojazd uprzywilejowany jest w stanie tak szybko poruszać się jak osoba jadąca motocyklem.
To jest, to jest służba, dla tak, że tak powiem, dla pasjonatów, dla osób, które kochają motocykle, lubią jeździć tym motocyklem, natomiast trzeba pamiętać o tym, że musimy uważać dodatkowo, nic nas nie chroni, nie mamy dachu, nie mamy pasów bezpieczeństwa, poduszek powietrznych. Także ogólnie jest, też jest frajda z jazdy, to trzeba przyznać.
eska Info.